Cześć! Baroque Decay to niewielkie studio, które urzekło mnie swoją grą przygodową z elementami logicznymi Count Lucanor, która umiejętnie łączyła w sobie klimat horroru i grozy z komedią i absurdalnymi, wręcz groteskowymi sytuacjami. Na kolejną produkcję ze studia nie trzeba było czekać bardzo długo i już od zapowiedzi szykowałam się na coś unikalnego. Yuppie Psycho, bo o nim dzisiaj mowa, wyglądało jak deliryczne i totalnie oderwane od rzeczywistości doświadczenie. Czy jednak twórcom udało się stworzyć ponownie coś wartego grania? Zapraszam do materiału. Yuppie Psycho osadzone jest w dystopijnym świecie, w którym po narodzinach jednostce zostaje przyznana specjalna ranga. To ona determinuje dalsze losy człowieka, oczywiście im wyższa, tym lepsze te możliwości, a im niższa, tym niezależnie od wrodzonych zdolności i kompetencji człowieka, czeka go z góry znacznie gorszy los. W grze wcielamy się w Briana Pasternaka, obywatela z rangą nieobiecującej świetlanej przyszłości. Dlatego, kiedy otrzymuje list z zaproszeniem na rozmowę kwalifikacyjną do jednej z największych i najbardziej prestiżowych korporacji na świecie, Sintra Corp, nie może uwierzyć we własne szczęście, bo praca w takim miejscu zagwarantowałaby mu normalnie niemożliwy awans do wyższej klasy. Na miejscu, wraz z dwójką innych kandydatów, Brian czeka na swoją kolej, która wydaje się ma nie nadejść. Samotnie wyczekujący w lobby, w pewnym momencie traci nadzieję, że zostanie wezwany przez tajemniczy głos windy i podejrzewając, że stał się przedmiotem żartu, próbuje opuścić teren firmy. Wtedy drzwi do windy się otwierają, niby zapraszając go do środka. Czując, że nie ma nic więcej do stracenia, korzysta z zaproszenia. Winda zabiera go na ostatnie, 10. piętro gmachu, gdzie nie zastaje nikogo, nie licząc krwawego napisu na monitorze o treści Kill the Witch i czekającego na biurku kontraktu z jego nazwiskiem. Jeśli zdecydujemy się go podpisać, rozpoczyna się pełnoprawna przygoda w świecie Yuppie Psycho, w której czeka nas eksplorowanie licznych pokoi i korytarzy dziesięciopiętrowej firmy, której daleko jest do normalności. Po podpisaniu umowy dowiadujemy się, że trafiamy do departamentu znajdującego się na 5. piętrze. I na start poznajemy kolegę z działu, zbyt sympatycznego i energicznego, który zaznajamia nas z meandrami naszej pracy, a właściwie oprowadza nas trochę po piętrze i radzi, abyśmy chillowali i nie robili nic, zwłaszcza w pierwszym dniu pracy. Brian jednak nie czuje się z tym komfortowo i kiedy ma już własne stanowisko i kartę umożliwiającą dostęp do wewnętrznego systemu firmy, decyduje się zrozumieć, na czym mają polegać jego przyszłe obowiązki. Tam zostaje powitany przez maskotkę firmy Sintrę, która tłumaczy mu, że jego zadaniem jest zabić wiedźmę, która zagnieździła się w firmie, a on został zatrudniony nie jako zwykły pracownik biurowy, a łowca czarownic. W związku z tym jego pierwszym zadaniem jest udanie się do firmowej biblioteki, aby znaleźć podręcznik każdego adepta tej sztuki, czyli Hexenhammer, czy jak wolicie młot na czarownicę, który pomoże zrozumieć mu tajniki tego specyficznego zadania. I tu zaczynają się prawdziwe problemy bohatera, bo czeka go drastyczne zderzenie miłej otoczki firmy z tym, co się w niej naprawdę dzieje. Dziwne zasady panujące w firmie okazują się niczym w przypadku powieszonych i zmasakrowanych ciał pracowników, dziwnych monstrów goniących bohatera, przed którymi musi uciekać, aby nie skończyć jak pozostali, i sytuacji, w której reszta pracowników wydaje się być przyzwyczajona i nie zwraca specjalnie uwagi na to, co dzieje się w ich miejscu pracy. Im bardziej jednak będziemy się zagłębiać w grze, tym dziwniejsze i bardziej niebezpieczne sytuacje nas czekają. Jak zakończy się przygoda, o co chodzi z wiedźmą, dlaczego sytuacja w firmie wygląda tak, a nie inaczej? Wszystko to zostanie wyjaśnione w trakcie zabawy, w której poznamy też szereg ekstrawaganckich postaci, gdzie większość z nich wywołuje mieszane uczucia. Tu z ciekawostek większa część postaci, jaka znajduje się w grze, została zainspirowana przez bohaterów z konkretnych anime czy filmów. Jak chociażby za grową sosą stoi Palm Siberia z Hunter x Hunter, a za Mr. Chapmanem Daniel Clamp z drugiej części Gremlinów. Yuppie Psycho to survival horror skupiający się przede wszystkim na eksploracji i rozwiązywaniu prostych łamigłówek. Zagadki, na jakie natkniemy się w trakcie zabawy, nie są zbyt skomplikowane, bo zazwyczaj gra zostawia jakieś podpowiedzi ułatwiające nam ich rozwiązanie. I tak musimy przesunąć odpowiednią dźwignię, wpisać kod i przesuwać elementy w konkretnej kolejności. Oprócz tego czeka nas zdobywanie odpowiednich przedmiotów, unikanie ataku przeciwników i licznych pułapek. Nie jest to jednak gra, w której nasz bohater staje otwarcie do walki z przeciwnikami, czy to w formie zwykłych mobków, czy bossów. Zazwyczaj w ciężkiej sytuacji ratuje się albo ucieczką, albo pozbyciem się przeciwnika jego własną bronią, wykorzystując przy tym otoczenie. Tu przykładowo w pewnym momencie trafiamy na stwora, który wypuszcza miny. Te wybuchają, zadając obrażenia każdemu, kto znajdzie się w ich polu rażenia. Dlatego w odpowiednim momencie musimy popchnąć wózek z książkami, aby ten przejechał koło miny w momencie, gdy przechodzi obok niej stwór, aby ta wybuchła i zadała mu obrażenia. Takich sytuacji jest znacznie więcej i stwory, jakie napotkamy w czasie przygody, są całkiem oryginalne i przechytrzenie większości z nich wymaga innej taktyki. Przez to, często spotykając stwora po raz pierwszy, możemy skończyć z napisem Game Over, jeśli w porę nie wejdziemy do ekwipunku i nie spożyjemy czegoś, co przywróci nam punkty życia. Tu na pomoc przyjdą nam wszelkie pizze, kawy, batoniki czy tosty z serem, które zdobywamy przeczesując biurka i szuflady oraz inne zakamarki w czasie naszej podróży. Większość jednak musimy połączyć z innym składnikiem albo użyć w odpowiednim do tego miejscu, aby osiągnąć pełnię regeneracyjną z danego przedmiotu. I tak pizzę zagrzewamy w mikrofalówce, Ziarna kawy łączymy z wodą, a dwa kawałki chleba z serem wkładamy do tostera, aby powstał nam sandwich. W trakcie przygody nie czułam, że brakuje mi tych przedmiotów, zwłaszcza że w trakcie zdobywamy też pieniądze, które możemy wykorzystać w maszynach, aby zakupić batonika czy świeżo zaparzoną kawę. Ale nie tylko, bo pieniądze możemy też wykorzystać na zakup rozmaitych przedmiotów przydatnych w czasie eksploracji, jak kartonowe pudełka do wspinania się, baterie do latarki czy ołówki do wysadzania min. Znalazło się tu też miejsce dla drobnych elementów skradankowych. Normalnie za nimi nie przepadam i liczba produkcji, która mi się spodobała, pomimo mechaniki nastawionej głównie na ten aspekt, jest niewielka. Tutaj jednak mi to nie przeszkadzało i było całkiem fajnie rozłożone. Czasami jedynie zachowanie sztucznej inteligencji mogłoby być lepsze, bo bardzo łatwo było ją przechytrzyć i uniknąć. Wystarczyło bowiem schować się do szafy albo pod stół tuż pod nosem przeciwnika i problem z głowy. Jednak jak na produkcję skupiającą się na czymś innym, ta posiada dobrze zbalansowane spotkania z przeciwnikami, eksplorację, rozwiązywanie zagadek i segmenty skradankowe. Każde piętro korporacji należy do innego departamentu i trzymane jest w innym stylu. Do części z miejsc nie od razu będziemy mieć dostęp i będziemy go dopiero odblokowywać z czasem, popychając do przodu główną oś fabularną. Przed nami piętro dla HR-owców, IT, kantyna czy ogródek firmowy. W większości miejsc czekają nas nowe smaczki, ukryte skrzynie czy poboczne aktywności, które możemy wykonać, jeśli chcemy, co ma szansę pomóc nam lepiej poznać NPC-ów i świat gry, ale i przyczynić się do zobaczenia jednego z 7 dostępnych w grze zakończeń. Standardowo te dzielą się na lepsze i gorsze i aby móc zobaczyć wszystkie, musimy przejść grę kilkukrotnie, ale i w przypadku niektórych znaleźć i wykonać szereg niezbędnych do tego czynności. Może się też zdarzyć tak, że przejdziemy grę kilkakrotnie i nie natkniemy się na konkretne poboczne zadanie, bo te czasami są sprytnie poukrywane. Na dodatek pod koniec października twórca wzbogacił produkcję o dodatkową zawartość, za którą nie trzeba nic płacić, a dostarcza szeregu nowych aktywności i potrafi wydłużyć zabawę o kilka godzin. W grze znalazło się też miejsce na znajdźki, w tym wypadku w formie kaset, które następnie możemy obejrzeć, udając się do miejsca z odtwarzaczem. Są to króciutkie filmy eksperymentalne z pogranicza grozy i groteski i przyznam, że okazały się całkiem przyjemną odskocznią od pikselowej oprawy wizualnej, a dodatkowo wprowadzały jeszcze większe wrażenie niepokoju i dyskomfortu, jaki panuje w trakcie rozgrywki. Od razu powiem, że Yuppie Psycho nie stawia na typowe straszaki, a buduje specyficzny klimat na pograniczu, którego efektem jest miejscami upiorna atmosfera.
Do tego wszystko to idzie w parze z pixelartową oprawą graficzną, która zostawia wiele pola dla wyobraźni, ale i ją można podzielić na dwa segmenty. Jeden to dopracowany i szczegółowy pixel art, który widzimy w trakcie cutscenek i ważnych momentów. Drugi towarzyszy zwykłej rozgrywce, w czasie której zwiedzamy placówkę. W tym wypadku art jest znacznie bardziej uproszczony, gdzie w połączeniu nieraz z komicznymi animacjami daje unikalną estetykę. Zarówno w Yuppie Psycho, jak i w Count Lucanor stylistyka mnie urzekła. Z kolei ścieżka dźwiękowa jest bardzo różnorodna. Od chipmunkowych, radosnych utworów w stylu groove, za chwilę zostajemy zbombardowani ponurym utworem na syntezatorze, który potrafi wywołać gęsią skórkę. Następnie mamy okazję usłyszeć różnorakie ambientowe utworki, by potem te zostały zastąpione synthwave'em. W trakcie rozgrywki OST robił genialną robotę i chociaż żaden utwór nie wiercił mi się bardzo do głowy, to jednak nie umniejsza to dobrej kompozycji i znaczenia dla produkcji. Przejście gry zajęło mi około 11-12 godzin i muszę przyznać, że w jej trakcie bawiłam się naprawdę bardzo dobrze. Może dlatego, że gra hojnie obdarowywała mnie upiornością i czarnym humorem, oryginalnym miejscem akcji i niesztampowymi stworkami. Nie jest to jednak pozycja bez wad. I tak, przykładowo, nie znajdziemy tu backlogu ani żadnej podpowiedzi na temat tego, co mamy teraz robić. Nie jest to problemem, jeśli gramy w grę ciągiem, ale robiąc sobie na przykład kilka dni przerwy, po powrocie nie mamy jak sprawdzić, co teraz, gdzie czegoś szukać i tak dalej. Na domiar złego nie pomaga tu system zapisu typowy dla survival horrorów. Grę możemy zapisać jedynie przy wykorzystaniu specjalnej kartki papieru i to wyłącznie w działającej kopiarce, która posiada tusz. Te może nie są bardzo rzadko rozmieszczone po lokacjach, ale nie możemy marnować papieru z każdą napotkaną na drodze kopiarką, bo w pewnym momencie nie będziemy mogli zwyczajnie zapisać gry, gdy go zabraknie. Jest to bezpośrednio połączone z mechaniką i odpowiednim zarządzaniem przedmiotami w ekwipunku, ale dla mnie jest to upierdliwa i niczym nieusprawiedliwiona naleciałość, która we współczesnych produkcjach mnie zwyczajnie męczy. Kilka razy zdarzyło mi się, że przeszłam jakiś kawałek, ale musiałam nagle wyjść z gry i po powrocie czekała mnie powtórka z przechodzenia tego samego fragmentu. Podobnie ma to miejsce, jeśli zabije nas jakiś przeciwnik. Tak czy siak, ja Yuppie Psycho polecam. Jeśli produkcje pokroju Witch House, Mad Father, Distraint, Claire czy My Big Sister Wam się podobały, to i tu się nie zawiedziecie. I to tyle. Jak zwykle zachęcam do pozostawienia Waszych opinii na temat gry i doświadczeń z nią oraz podzielenia się, czy ewentualnie po obejrzeniu materiału macie ochotę się z nią zapoznać. A tymczasem dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!